Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o elektryce. Udało się rozłożyć wszystkie kable, to co mieliśmy zaplanowane i takie niektóre rzeczy, które nie były planowane, a gdzieś doszły w trakcie, ale w końcu możemy powiedzieć, że to koniec. Koniec tego trochę wymagającego etapu. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, klikając czerwony przycisk tam na dole. Dzięki temu będziesz na bieżąco z takimi materiałami dotyczącymi właśnie kosztów budowy, bo tutaj na kanale podajemy je bez żadnej ściemy. Mówimy po prostu, jak to wygląda. Na kanale znajduje się już jeden film dotyczący elektryki, elektryki piętra. No i zachęcam do obejrzenia tego filmu, z tego względu, że jest tam parę takich ciekawostek, mówiłem tam o przekrojach przewodów między innymi. Także jeśli go nie widzieliście, no to zachęcam do obejrzenia. My budujemy dom w pełni zautomatyzowany. Ma on 264 m2. Są to dwa poziomy pełne, no i jeden jeszcze poziom jako strych nieużytkowy. Także chyba w sumie można powiedzieć, że są to trzy poziomy. Nie wiem, to zostawiam już Wam do oceny. I jako że jest to dom zautomatyzowany, to tutaj większość rzeczy jest w topologii gwiazdy, to znaczy każdy pojedynczy kabel wraca do rozdzielnicy i tam będzie już zaszywany. Nadmienię jeszcze, że ja nie jestem elektrykiem, nie miałem nigdy do czynienia z żadną rzeczą elektryczną, jeśli chodzi o jej budowanie, rozkładanie przewodów <laughs> czy tego typu rzeczy. Wszystkiego nauczyłem się tutaj na budowie, jestem samoukiem. Na początku byłem bardzo ciężko przerażony <laughs> tym, że chcę to w ogóle zrobić, ale teraz, po tym wszystkim, co już się wydarzyło, co udało się osiągnąć, uważam, że była to jedna z najlepszych decyzji, które podjęliśmy w ogóle tutaj na budowie. I jako że piętro omawiałem tak pomieszczenie po pomieszczeniu, to postaram się zachować tą formułę, dlatego że tutaj wydarzyło się trochę takich ciekawych rzeczy, to znaczy <laughs> ciekawych z mojego punktu widzenia, bo jak rozkładałem kable, to musiałem podjąć jakieś niestandardowe decyzje. W związku z tym zapraszam Was do takiej przechadzki pomieszczenie po pomieszczeniu i omówię te najważniejsze rzeczy. Naszą podróż zaczynamy od pomieszczenia technicznego, w którym będzie rozdzielnica. Zobaczcie, ile tutaj mamy obwodów. No i to przekłada się na to, co się dzieje w tych korytkach baksowskich. Myślałem, że będzie to wystarczająca głębokość tych korytek. To są 50 i na szerokość one mają 15 centymetrów. Także myślałem, że to będzie wystarczające i rzeczywiście w niektórych miejscach jest, ale w większości zdecydowanie jest to za mało. Ważnym miejscem jest kuchnia. No, oczywiście z takich względów domowych, ale dla mnie jest to o tyle ważne miejsce, że tutaj jest ogromna liczba obwodów. Tak naprawdę każde urządzenie jest na osobnym obwodzie, co widać tutaj idealnie na suficie.
Każdy z tych obwodów wraca do rozdzielnicy, to znaczy przez to korytko idzie aż do rozdzielnicy. Zatrzymam się chwilę w tym miejscu. Tutaj będziemy mieć kuchenkę indukcyjną, a nad nią będzie okap. No i właśnie na okapie chciałbym się skupić. Z tego względu, że tutaj zrobiłem dwie rzeczy. Po pierwsze, doprowadziłem kabel taki dwużyłowy do zarządzania rekuperacją, żeby mieć tą informację, że okap właśnie został włączony. Po drugie, doprowadziłem zasilanie do jednostki wewnętrznej okapu. No i jest to o tyle istotne, że my chcemy, aby ten okap znalazł się tam na zewnątrz. Mam na myśli tą jednostkę zewnętrzną, czyli turbinę. My chcemy tak zwany cichy okap. No i powiem szczerze, że długo go szukaliśmy i udało się znaleźć, że firma Globalo produkuje coś takiego. Także biorąc pod uwagę to, jak nasza kuchnia ma w ogóle wyglądać, no to wydaje się sensowne, że musimy tutaj zastosować taką jednostkę, która jest podszafkowa, doszafkowa, nie wiem jak to fachowo się nazywa. No i tutaj my jeszcze chcieliśmy, żeby ten okap był sterowany. No i Globalo, słuchajcie, oferuje to. I powiem szczerze, jesteśmy na razie bardzo zadowoleni z tego wyboru. Udało nam się też załatwić specjalnie dla Was rabat właśnie w firmie Globalo. Jeśli jesteście zainteresowani tym rabatem, to zachęcam do zajrzenia do opisu pod tym filmem. Tam znajdują się wszystkie informacje. No, my ze swojej strony mogliśmy tylko tyle dla Was zrobić, ale zachęcam Was do skorzystania z tego rabatu, jeśli również rozważacie takie ciche okapy. No, zobaczcie, co tutaj się dzieje, jeśli chodzi o naszą klatkę schodową. Mamy tutaj naprawdę dużo obwodów. Te trzy to są obwody do LEDów. Tutaj będziemy mieć paski LEDowe. Tutaj mamy następnie obwód do podgrzewania naszych schodów, ponieważ tutaj mamy wszędzie podłogówkę. No i stwierdziliśmy, że nie chcemy mieć takiego uczucia zimnej stopy, gdy chodzimy po schodach. I tutaj po prostu będziemy to ogrzewać kablami grzejnymi. Sporo obwodów mamy też na dworze. Zauważcie, że te obwody tak naprawdę są do pasków LEDowych. One tutaj spotykają się w tym jednym <laughs> miejscu, bo stąd po prostu wychodzą jakieś gniazda, ale generalnie większość to paski LEDowe. Jeśli chodzi o podwórko, to podwórka jeszcze nie robiliśmy, bo uważamy, że nie mamy za bardzo na to czasu. <laughs> Przede wszystkim, bo gonią nas terminy z tynkami. Jeśli chodzi o garaż, no to tutaj też mamy trochę tych obwodów. Wszystko jest tak naprawdę na pojedynczym obwodzie.
Ten gruby kabel, tak go nazwijmy, to jest do naszej ładowarki samochodowej, która będzie na zewnątrz, oraz do zasilania jacuzzi. On idzie tutaj po suficie aż tam na koniec i po prostu sobie wychodzi z domu. I jeśli chodzi o kotłownię, to mamy aż nadmiar obwodów. <laughs> Pierwszy, ten gruby kabel, to jest oczywiście do pompy ciepła, a pozostałe, które są obok niego, to są do naszych obwodów ciepłej wody użytkowej. No i tutaj tych obwodów cyrkulacyjnych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam jakiś pomysł na sterowanie tego i na pewno Wam to przedstawię w późniejszym terminie. Pozostałe obwody to oczywiście tutaj zamykanie wody, a także rekuperacja. No i mamy też jeden obwód taki ogólny z gniazdami w kotłowni, gdyby kiedyś okazało się, że jednak potrzebujemy jakiś gniazdek. No dobra, to skoro już mamy takie ogólne omówienie pomieszczeń za sobą, no to garść statystyk. 63 obwody oświetleniowe, 70 gniazd, 2530 dziur nawierconych i 2722 metry kabla, a właściwie różnych kabli. No i 230 godzin, czyli licząc po 8 godzin, dzień taki roboczy, 28 3/4 dnia. Tyle zajęło rozłożenie tego wszystkiego. No i docieramy do punktu kulminacyjnego, czyli ceny, bo to jest jeden z takich najważniejszych elementów na budowie. W końcu za wszystko musimy zapłacić. My zrobiliśmy wyceny u dwóch elektryków, to znaczy tych elektryków było więcej, ale finalnie tylko dwóch panów postanowiło, po tym jak poznali tutaj moją ideę na zbudowanie tego domu, wykonać jakąkolwiek wycenę. Te wyceny wahają się w przedziale do 52 tysięcy. Także tutaj ten przedział jest dosyć wąski. Wydaje się, że ci panowie wzięli pod uwagę praktycznie to samo, ale w obydwu tych ofertach było napisane, że nie uwzględnia to rozdzielnicy, a co do automatyzacji, no to się dogadamy. Także ja zakładam, że jest to cena za samą elektrykę, bo dogadamy się na budowie oznacza, że będzie trzeba zapłacić po prostu więcej. My do tej pory poświęciliśmy swój czas, czyli 230 godzin, oraz wydaliśmy na materiały 15 830 zł i 98 groszy, co oznacza w dużym skrócie, że zaoszczędziliśmy na robociźnie tej elektryki około 34 tysiące. Mając tą statystykę w postaci godzin, dzieląc to wszystko, wychodzi nam, że jedna robocza godzina to oszczędność w kwocie Około oczywiście 147 zł. Chętnie dowiem się, co Wy na ten temat myślicie. Czy są to <laughs> wygórowane stawki, czy jednak w budowlance wszystko jest jak najbardziej ok. Pamiętajcie proszę, że ja do tej pory rozkładałem kable, czyli używałem wiertarki, mięśni, których jest coraz mniej, niestety przez tą budowę, i tak naprawdę no nie trzeba było tutaj zbytnio myśleć. Także według mnie to, co udało się tutaj oszczędzić, to są ogromne pieniądze. Stawka jest naprawdę ogromna, ale no pozostawiam to każdemu z Was do oceny, czy w budowlance te ceny no już troszeczkę nie zostały aż nazbyt wywindowane. Dlaczego jeszcze nie mamy osadzonych puszek? No to jest dobre pytanie i wynika to z tego faktu, że jeszcze nie mamy rozprowadzonych kabli do automatyzacji. Niedługo biorę się za rozprowadzanie skrętki po całym domu i z tego oczywiście też będzie jakiś osobny materiał, ale dopiero kiedy rozprowadzę całe kable od automatyzacji, będziemy prawdopodobnie ja z tatą nawiercać tutaj otwory i osadzać te puszki. Wcześniej nie wydaje się to w ogóle sensowne. No, czy wszystko wyszło super? No nie. <laughs> Zdarzyło się tak, że popełniłem kilka błędów, ale jednym z takich największych błędów, które musiałem poprawiać na sam koniec, było to, że w garażu oraz w kotłowni nie schowałem tych kabli odpowiednio. Jako że tam tynki będą po całości, będą zarówno na suficie, jak i na ścianach, no to kable w miejscu, gdzie jest róg, trzeba odpowiednio wkuć. Ja nie chciałem naruszać konstrukcji budynku i zostawiłem to tak dosyć mocno dociśnięte do ściany, ale tutaj po przyjeździe na budowę tynkarza no powiedział mi, że tak nie może być, bo po prostu wtedy tynk musiałby być 4-5 cm, żeby to zakryć. Więc musiałem to wszystko poprawić. Przeprowadziłem też jeden eksperyment związany z zasilaniem urządzeń o dużej mocy. Mamy dwa takie specyficzne gniazda siłowe. Jedno znajduje się właśnie w kotłowni i jest to gniazdo do pompy ciepła. I tam postanowiłem, że całe to gniazdo będzie zabruzdowane, a z kolei inne gniazdo, które znajduje się w garażu, postanowiłem zabruzdować tylko do połowy. Tamto gniazdo w garażu będzie używane do ładowarki samochodowej. No i ten eksperyment ma za zadanie sprawdzić, czy te urządzenia, kiedy puścimy tam prąd do nich, spowodują, że te kable nagrzeją się do takiej temperatury, że zostawią te czarne ślady gdzieś na tynku. Sam jestem ciekawy wyników tego eksperymentu. Jeśli Wy również, no to zachęcam do subskrypcji i obserwowania tego kanału. No dobra, wydaje mi się, że to wszystko. Ja oczywiście nie omówiłem tutaj miliona różnych rzeczy. Jeśli Wy macie jakieś konkretne pytania, zachęcam Was do zostawienia ich w sekcji komentarzy na dole pod tym filmem. Postaram się odpowiedzieć na każde pytanie, jeśli oczywiście znam odpowiedź. Zachęcam raz jeszcze do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji.
Dzięki temu po prostu będziecie na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które tutaj wrzucam na ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!